Teraz w chwili największego oczekiwania wygląda on w sztabach wyborczych. Zobaczą je Państwo tutaj obok mnie. I czas na zegar. Końcowe odliczanie. Kogo wybiorą Polacy? Kto zasiądzie w Sejmie i w Senacie? Która partia dostanie najwięcej mandatów? Kto stworzy nowy rząd? Dziś Polacy podejmują decyzję o przyszłości Polski. Dziś zdecydują, kto będzie miał władzę przez najbliższe cztery lata. Relacjonowaliśmy dla Państwa wszystkie najważniejsze momenty tej kampanii wyborczej. Już za chwilę relacjonować będziemy pierwsze reakcje na pierwsze sondażowe wyniki wyborów właśnie w sztabach. Już za chwilę zobaczymy, jak głosowali Polacy. Już za chwilę zobaczmy sondażowe liczby mandatów w parlamencie. Już za chwilę zobaczymy procentowe poparcie dla poszczególnych komitetów wyborczych. Za chwilę będą największe emocje w wyborczych sztabach. Do końca ciszy wyborczej zostało dziesięć sekund. Oto pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Demokratyczna opozycja ma szansę na przejęcie władzy w Polsce. Według pierwszych sondażowych wyników ma większość mandatów w Sejmie, choć to PiS ma najwyższe procentowe poparcie. Oto pierwsze sondażowe wyniki wyborów parlamentarnych dwa tysiące dwudziestego trzeciego. PiS trzydzieści sześć i osiem dziesiątych procent, dwieście mandatów, Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i sześć dziesiątych procent, sto sześćdziesiąt trzy mandaty. Trzecia Droga trzynaście procent, pięćdziesiąt pięć mandatów. Nowa Lewica osiem i sześć dziesiątych procent, trzydzieści mandatów.